Modlitwa za uzdrowienie drzewa genealogicznego W imię Jezusa Chrystusa mocą Jego najdroższej krwi twelanej również za mnie za potężnym stawiennictwem Maryi Dziewicy i wszystkich świętych Archaniołów, a szczególnie świętego Michała Archanioła wszystkich świętych Aniołów i wszystkich świętych Wśród nich świętego Franciszka, świętego Ojca Pio, świętego Antoniego z Padwy, świętego Judy Tadeusza, świętej Gemy Galgani, świętego Jana Pawła II. Zdejmuję i rozwiązuję, przerywam i nie wszelkie powiązania mediumiczne i okultystyczne mające negatywny wpływ na moje zdrowie. Wszelkie przekleństwo wrzucone przeciwko mnie, które ściąga na mnie choroby fizyczne i ból fizyczny. Wszelkie przekleństwo wrzucone na moją głowę, na mój mózg, na mój kark, na mój wołądek, na mój układ trawienny, na moje narządy rozrocze, na moje plecy, na moje nogi. Zdejmuję je i gładzę je mocą imienia Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci Jezu, za Twoje zwycięstwo. Dziękuję Jezu, ponieważ przychodzisz mi z pomocą i działaw. Dziękuję za Twoje miłosierdzie. Jesteś jedynym Panem i Zbawicielem świata. Bądź uwielbiony, bądź błogosławiony. Amen.